Dekoracja przed ołtarzem przypomina nam wczorajszą uroczystość zesłania Ducha Świętego. Ten czas, kiedy w sposób szczególny również mogliśmy przypatrywać się narodzinom Kościoła. Pierwsza wspólnota apostołów, którzy oczekiwali na zesłanie Ducha Świętego po tym zesłaniu, wychodzi od razu i głosi wielkie dzieła Boże i głosi Jezusa Chrystusa jako Mesjasza i Zbawiciela. Dzisiaj, dzień później, obchodzimy to święto Maryi, Matki Kościoła. Czyli wczoraj obchodziliśmy ten moment, kiedy widzimy, że ten Kościół się rodzi, a dzisiaj chcemy przyglądać się, że ten Kościół ma swoją matkę i to jest Maryja. Parę dni temu obchodziliśmy Dzień Matki. Myślę, że tak jak ja myślę o Dniu Matki, to takie pierwsze skojarzenie, które przychodzi, to taki pokój, taka miłość, taka radość. Oczywiście już część pewnie z nas mamy ma już w niebie, ale kiedy myślimy matka, to zawsze, tak wierzę, spontanicznie nasze myśli kierują się do swego rodzaju czułości, delikatności. Ja lubię obserwować młode rodziny, jak idą z dziećmi, patrzę, jak wychowują swoje dzieci i fascynuje mnie to, że jak idzie mąż z żoną i jest z nimi dziecko, to zawsze mama z tym dzieckiem rozmawia. Mama cały czas coś do niego mówi. Ojciec oczywiście też od czasu do czasu, ale to matka jest tą, która obdarowana tak przez Pana Boga, tą troską o życie, cały czas jest w tym kontakcie z dzieckiem, mówi do niego, nawiązuje z nim relacje, to dziecko z nią rozmawia i to w sposób szczególny rodzi taką głęboką, głęboką więź. I Pan Bóg jest to tajemnicą, że Pan Bóg również chciał podarować nam matkę. Chciał podarować matkę swojemu Kościołowi. Dlaczego mówię, że jest to tajemnicą? Przecież tak być nie musiało.
Przecież Kościół, chciałoby się powiedzieć, spokojnie mógłby funkcjonować również bez matki. Przecież Pan Bóg wystarcza i to wiemy i tak chcemy mówić, że Bóg wystarcza, aby nas zbawić. Trójca Święta w swojej wszechmocy wystarcza. Nie ma potrzeby, przepraszam, jeszcze dodawania nam czegokolwiek, bo to Bóg jest tą pełnią. To Bóg wypełnia wszystko i jest pełnią naszego zbawienia. I dlatego jest tajemnicą, że Pan Bóg jeszcze pragnie uczynić nam ten prezent. Kiedy myślałem nad tym, jaką matką jest Maryja dla swojego Kościoła i kim jest Maryja, to przyszło mi do głowy takie porównanie, bo chciałem szukać takiego obrazu właśnie, kim jest Maryja, żeby tak pokazać. Jesteśmy tutaj w Pile, tak się zastanawiam, jakbyśmy szukali Matki Bożej. Gdzie moglibyśmy ją znaleźć? I tak sobie pomyślałem, oczywiście porównanie, miejcie cierpliwość, prawda? Ale myślę sobie, to taka pani Marysia, co prowadzi tu niedaleko kiosk spożywczy, sprzedaje warzywa, jest taką normalną, zwykłą kobietą. To nie królowa angielska, która jak umierała, to był wielki pogrzeb, ludzie z całego świata, prezydenci, wojsko, siły mundurowe. Nie. To zwykła kobieta. I Pan Bóg taką wybrał na matkę swojego syna, zwykła i niezwykła. I również podarował ją nam jako matkę. I kiedy kończymy ten miesiąc maj, miesiąc maryjny, myślę, że z wielką wdzięcznością możemy właśnie podziękować Panu Bogu za jej opiekę, której doświadczamy. Też mnie to zastanawia, że Pan Bóg pragnie udziału człowieka w zbawieniu Kościoła, bo przecież mamy również tak wiele objawień maryjnych na przestrzeni wieków, gdzie Maryja jest zaproszona przez Pana Boga w sposób tajemniczy, aby dalej uczestniczyć w tym dziele zbawienia. I to zaproszenie również Pan Bóg kieruje do ciebie i do mnie. Pan Bóg wystarcza, żeby zbawić świat. Tak, to prawda. Ale Pan Bóg pragnie ciebie i mnie również powołać do tej misji zbawienia, abyśmy z innymi ludźmi kroczyli razem do Boga, ale byśmy również innym tego Jezusa głosili.
Kiedy jeszcze mówimy dzisiaj o Kościele i Maryi, mówi się, że to wszystko, co możemy powiedzieć o Maryi, możemy również powiedzieć o Kościele. To jest niesamowita tajemnica. Maryja jest dziewicą i również Kościół jest dziewiczy. Maryja jest matką Boga. Również Kościół jest matką Boga. To Kościół rodzi nam Jezusa poprzez swoje sakramenty, którym możemy się karmić. Maryja również jest w niebo wzięta i również Kościół w pewnej swej części jest w niebo wzięty. Zechciejmy kontemplować tę tajemnicę Kościoła i Maryi, wdzięczni Bogu za to, że możemy trwać i być w tym Kościele, bo to wielka łaska, że Pan Bóg powołał nas do wspólnoty Kościoła. A z drugiej strony zechciejmy przyjąć to zaproszenie do uczestnictwa w tej misji, którą ma Kościół, niesienia Jezusa innym i rodzenia Jezusa dla innych. Amen.